Burmistrz Janusz Antczak zrezygnował z funkcji wiceprezesa i członka zarządu Stowarzyszenia Polski Szlak Bursztynowy. O swojej decyzji powiadomił podczas ostatniego walnego zgromadzenia stowarzyszenia.
Moja rezygnacja wiąże się przede wszystkim z tym, że naprawdę tego czasu, który poświęcam funkcji burmistrza, jest maksymalnie dużo potrzeba. Tak jak słyszeliście w sprawozdaniach choćby wiceprezesa, prezesa i współpracowników, nie ma wątpliwości, że ta działalność i pomysły będą przekuwane nadal w dobrą działalność stowarzyszenia. Z punktu widzenia również funkcji burmistrza jest to zasadne, że ja dzisiaj muszę patrzeć globalnie i poświęcić swój czas maksymalnie na rozwój miasta. Ważne również jest to, że promocja poprzez szlak bursztynowy jest jedną z gałęzi, która niewątpliwie będzie rozwijana.
Nowym wiceprezesem stowarzyszenia została Grażyna Ryczyńska. Jej kandydaturę wskazał sam burmistrz Janusz Antczak.
Bardzo często z Grażynką Ryczyńską my się spotykamy na mieście, rozmawiamy, mamy te kontakty i wiele sytuacji pozwala na to, że jeżeli trzeba, nie wiem, podpis złożyć, jest konieczność jednak wskazania osoby, która jest tutaj na miejscu, w Wieluniu. Dlatego moja propozycja jest taka, żeby wszyscy Państwo wyrazili zgodę, że moje miejsce na czas pełnienia też i funkcji burmistrza zapełniła pani Grażynka Ryczyńska.
Powiem szczerze, że miałam wiele wątpliwości, ponieważ pełnię kilka funkcji i w tym i społecznych w mieście. Jestem dosyć obciążona tymi obowiązkami, ale mając na uwadze, ile dobrego z tytułu istnienia tego stowarzyszenia Polski Szlak Bursztynowy dzieje się dla naszego miasta i dla naszego okręgu, postanowiłam przyjąć to stanowisko. Myślę, że społeczeństwu miasta jest wiadomo, jak wielką promocją dla naszego miasta jest istnienie i działanie tego stowarzyszenia. Ile mamy dzięki temu wybudowanych dróg, ile odnowionych kościółków, prawda, ile punktów informacji turystycznej, szlaków turystycznych, już i mnożyć by można było przykłady. No a już Europejskie Święto Bursztynu, prawda, jest naprawdę świetną promocją dla naszego miasta i dlatego postanowiłam, że ażeby jakąś tam cząstkę też po sobie zostawić dla tego społeczeństwa, to postanowiłam jeszcze ten mój osobisty czas temu stowarzyszeniu poświęcić.